Świat muzyki nieustannie się zmienia, a w nim wciąż pojawiają się emocjonujące zwroty akcji, które na długo pozostają w pamięci fanów. Takim właśnie momentem było ogłoszenie przez zespół T.Love, że Sidney Polak, jeden z kluczowych członków grupy, zakończył współpracę po 35 latach. Informacja ta została ujawniona przez zespół 7 grudnia, zaskakując wielu, którzy z zapartym tchem śledzili karierę zespołu z całego serca. Sidney Polak jest nie tylko perkusistą, ale również osobą, która od lat przyczynia się do tworzenia tekstów utworów. W jednym z ostatnich wywiadów udzielonych serwisowi Onet artysta ukazał kulisy swojego odejścia, które okazało się być zaskakujące. Decyzja o zakończeniu jego współpracy z grupą była w pełni intencją lidera zespołu Muńka Staszczyku. Sidney przyznał, że nie odbyła się żadna rozmowa na ten temat. W niedzielę dostałem od Muńka SMS-a, w którym mówił o swojej decyzji, a chwilę później opublikowano post na oficjalnym profilu T.Love, zdradził muzyk, ujawniając szokującą formę tak dużej zmiany. Jednakże mimo tego zaskoczenia Sidney Polak nie zamierzał marnować czasu na zazdrości czy żale. Już 10 grudnia ogłosił premierę nowego utworu zatytułowanego Złota Noc. Piosenka, do której stworzył muzykę, powstała przy wsparciu Wydziału Promocji Urzędu Dzielnicy Warszawa-Bielany. W obszernym wpisie na Facebooku muzyk podzielił się procesem tworzenia utworu, który rozpoczął się telefonicznie. Idea na świąteczną piosenkę znalazła swoje konkretne kontury. Ty nam powiedz, jak ma brzmieć. Jesteś z Bielan, jesteś swój. Dasz radę, usłyszał od współpracowników. Ostatecznie za tekst odpowiadał Marek Dutkiewicz, co dodatkowo podniosło jego entuzjazm. Sidney wyraził radość, mogąc współpracować z kimś, kto napisał takie hity jak Szklana Pogoda czy Jolka, Jolka, pamiętasz? Wybór wykonawców nie był przypadkowy. Do współpracy zaproszono diwę stylu retro, Annę Rusowicz oraz Tomka z zespołu Pectus. Jak zaznaczył Sidney, nie chciał, aby ta prawdziwie świąteczna piosenka przeszła bez echa. Reakcje internautów na nowy utwór były niezwykle pozytywne. W sekcji komentarzy można było znaleźć wiele zachwytów. Tak dobrze napisanej polskiej piosenki nie słyszałem od mega dawna, pisał jeden z fanów, inny zaś dodał: wpada w ucho. Jedna z fajniejszych pioseneczek świątecznych ostatnich lat, wesoło i skocznie. Pojawiły się także odniesienia do niedawnych wydarzeń życiowych muzyka, jednocześnie zdających się być przestrogą dla Muńka. Muniek jeszcze pożałuje, jak cię potraktował, stwierdził jeden z komentujących. Z pewnością Sidney Polak przeszedł dramatyczną, ale i ekscytującą zmianę w swoim życiu artystycznym. Jego dalsza praca zapowiada się niezwykle interesująco, a nowa piosenka, która wpisuje się w świąteczną atmosferę, z pewnością podbije serca wielu słuchaczy w nadchodzących miesiącach. Jak potoczą się dalsze losy Polaka, a jak zareaguje na to reszta zespołu T.Love? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Muzyka nigdy nie przestaje nas zaskakiwać.